Okej, witam Państwa bardzo serdecznie. Dziękuję jeszcze raz za zaproszenie na to spotkanie. Też jestem tutaj, jak większość z Państwa, już kolejny rok. Z wieloma z uczestników znamy się i rozwijamy. Trochę przeraził mnie wykład pana profesora Szostka, bo rzeczywiście pokazuje, że my pokazujemy tą technologię, mówimy, że ona jest możliwa do wdrożenia, ale są opory w wielu miejscach do tego, żeby w ogóle ją wprowadzić w życie i tak jak patrzę po spółkach moich kolegów i koleżanek, którzy tutaj są, to my wytrwale i właściwie tylko to chyba to nam zostaje, wytrwale dążymy, żeby te nasze rozwiązania, czy właśnie podpisy, czy identyfikację, czy naszą kryptografię po prostu wprowadzić do tego codziennego życia. Ja dzisiaj będę chciała Państwu mówić też o pewnej drodze, bo generalnie rozpoczęłam tutaj kilka lat temu pokaz pierwszego chyba w Polsce, jednego z pierwszych w Polsce wtedy systemów do prostej usługi szyfrowania danych, który stworzyliśmy, ale jak to zwykle bywa, to już prawie jest ponad pięcioletnia przygoda. Na tej drodze było mnóstwo problemów i właściwie dzisiaj chciałam Państwu je pokazać, znaczy co muszą robić organizacje, jak muszą bardzo zmieniać się firmy, żeby dostosować trochę, no w dużej mierze dostosować się do tego, co robi użytkownik, jak robi użytkownik, jakie ma przyzwyczajenia i że niektórych przyzwyczajeń po prostu nie chce zmienić. To agenda będzie właściwie bardzo krótka właśnie dlatego, że myślę, że mogę Państwu tutaj głównie mało powiedzieć takich kwestii technicznych, bo jesteście bardzo dobrze obeznani i myślę, że wielu z Was dużo jest mocniejszych. Ja trochę będę opowiadać może o tej warstwie organizacyjnej i takiej konsumenckiej. Także troszeczkę o naszym systemie, troszeczkę o pewnym doświadczeniu, które zdobyliśmy w tej chwili z Instytutem Łączności przy pierwszej w Polsce certyfikacji polskich bibliotek, pierwszych polskich bibliotek naszego autorstwa i potem na końcu jeszcze powiem Państwu, gdzie to będziemy jeszcze sobie stosować, żeby można było to łatwiej wykorzystywać. Ja jestem troszeczkę bardziej, może nieznana, ale bardziej obeznana, bo bardzo wiele lat starałam się rozwijać i rozwijałam system, który się nazywał Przelewy 24. Jesteśmy jego pomysłodawcami i twórcami. Ja może wezmę sobie tą. Dlatego też właściwie jak opowiadał Jarek troszeczkę o tych systemach identyfikacji, to ja się kompletnie z tobą zgadzam. To znaczy drogę masz przed sobą bardzo długą, bo systemy płatności rozwijały się latami, nikt im bardzo długo nie ufał i myślę, że podobnie będzie z twoją drogą, ale nie poddawaj się. Jest ich bardzo dużo i będzie to pewnie rzeczywiście jakaś analogia do tego, jak budowały się płatności w Polsce.
No ja zacznę od początku. My w którymś momencie, mając bardzo dużą ilość danych ze wszystkich serwisów, których byliśmy autorami i pomysłodawcami, które rozwijaliśmy, bo my te serwisy budujemy, doprowadzamy do wielomilionowych obrotów, później je sprzedajemy, tak działamy. To znaczy wchodzimy w obszary, które nagle się okazują obszarami, którymi warto się zainteresować, ale głównie dlatego, że to są obszary, które nam sprawiają w normalnej działalności problem. I z kryptografią właśnie dokładnie tak jest. Mając bardzo dużą ilość danych, stwierdziliśmy w pewnym momencie, że potrzebujemy narzędzia do tego, żeby te dane lepiej chronić. To jest zresztą nie tylko nasz problem, to jest problem pewnie wszystkich obecnych tutaj na sali. Są pewne dokumenty, które muszą po prostu być poufne, a my musimy się zastanowić, jak to zrobić, żeby poufne były. Więc gdzieś mniej więcej w 2017 roku wypuściliśmy nasz pierwszy produkt, to jest prosta usługa właśnie szyfrowania, która była metodą RSA jeszcze wtedy, no i cały czas zresztą stosowana. Jedną z najbardziej bezpiecznych standardy kryptografii, wszystko Państwo to doskonale znają. Zrobiliśmy aplikację, cieszyliśmy się jak dzieci, wypuściliśmy ją, nikt się nią nie interesował. To znaczy przez pierwsze 3 czy 4 lata właściwie musieliśmy edukować cały czas rynek i zapraszać, i mimo że aplikacja była kompletnie bezpłatna, i zachęcać do tego, żeby ją sobie ściągnąć. To było dosłownie one click protection, ściągało się aplikację, ona wchodziła w system operacyjny naszego oprogramowania, prawy klawisz myszki, szyfruje, deszyfruje. Wszystko dzieje się na urządzeniu, od razu mówię, bo tu Państwo i tak od razu wiecie, nigdzie nie przesyłamy tego dokumentu. Dowód osobisty, ciach, możemy sobie go zabezpieczyć u siebie na komputerze, żeby nam nikt go na przykład nie wykradł. Albo jeżeli wykradnie, no to do tego dowodu nie będzie miał nikt dostępu. No ale szybko się zorientowaliśmy, że tak naprawdę problemem, jednym z problemów, bo było ich wiele, było to właśnie, że stworzyliśmy aplikację. Czyli że ludzie będą musieli sobie ściągnąć na swój komputer aplikację, nie będąc pewni do końca albo nie mogąc w niektórych instytucjach, bo po prostu mając jakieś tam blokery. W związku z czym zaczęliśmy myśleć, no okej, no to co w takiej sytuacji zrobić, skoro nie możemy walczyć z rzeczywistością w taki prosty sposób, żeby ich do tego zmusić, to zaczęliśmy po prostu myśleć, w jaki sposób możemy obejść to, żeby szyfrowanie nie było, znaczy nie potrzebowało aplikacji. I z tym problemem postanowiliśmy walczyć w taki sposób, że wtedy to dosłownie był taki początek 2019 roku. Zorientowaliśmy się tak naprawdę, że też przeglądarka może być prostym narzędziem do szyfrowania danych, więc sobie spróbowaliśmy tutaj na tym polu takich dokładnych badań, a później przeistoczyło się to w oprogramowanie, które też jest w tej chwili stosowane, ale przeglądarka i szyfrowanie na przeglądarce pozwoliło nam na to, by nasi użytkownicy przestali ściągać aplikacje, tylko mogli sobie przez własną przeglądarkę jednym kliknięciem, przesuwając dokument do okienka, od razu mówię, nigdzie go nie wysyłając, zaszyfrować ten dokument, nie używając właśnie aplikacji. I tą technologię tego szyfrowania poprzez przeglądarkę, no też nigdzie nie mogliśmy zastosować. To znaczy jest mnóstwo miejsc, w których ta technologia się by przydała, bo nie mówię o wielkich miejscach takich jak messengery, Slacki, te wszystkie komunikatory, którymi się w sposób mało poufny posługujemy, ale też i mnóstwo miejsc takich jak wszystkie operatorzy poczt, nawet te nasze wszystkie systemy, które przesyłają dokumenty do podpisu. Generalnie tam mamy do czynienia z taką sytuacją, w której te dokumenty zwykle przechodzą przez różne miejsca, w małej ilości miejsc są bezpieczne, w wielu ilości miejsc są widoczne. No też postanowiliśmy z tym walczyć, no bo jesteśmy mega uparci i stworzyliśmy i zaczęliśmy się przyglądać, gdzie znajdzie się taki moment, w którym regulacja prawna wymusi na tyle dużo poufności, żeby ktoś zwrócił uwagę na to, że trzeba dokument bezpieczniej, w sposób jeszcze pewniejszy, znaczy podwyższyć bezpieczeństwo treści tego dokumentu czy samego dokumentu. I tak powstał Sygnanet, czyli nasz serwis, w którym tą naszą technologię zastosowaliśmy, czyli to szyfrowanie poprzez przeglądarkę end-to-end. Za chwileczkę jeszcze będę mówić o tym, jak to webowe szyfrowanie tam wygląda. Ale w tej chwili będę chwileczkę jeszcze chciała Państwa zainteresować zupełnie czymś innym, ponieważ to nasze rozwiązanie poddaliśmy audytowi Wojskowej Akademii Technicznej. Mówię o tym szyfrowaniu jeszcze RSA. To był 2018 rok. Kryptolodzy z Wydziału Kryptografii wzięli naszą dokumentację, przeglądali nasz kod. Oczywiście od razu zaznaczam, watowscy kryptolodzy mają aspiracje do poziomu bezpieczeństwa na poziomie naprawdę mega wysokim, bardzo to takim militarystycznym, nie wiem nawet jak to nazwać. Więc pewnych aspektów w ogóle tam nie chcieliśmy nawet i nawet nie moglibyśmy pewnie tam do nich dojść, więc tych uwag oczywiście troszkę mieliśmy, ale wśród tych uwag wielokrotnie pojawiała się jedna rzecz, że tak naprawdę wadą naszego systemu jest to, że korzystamy z bibliotek obcych. Korzystaliśmy wtedy z bibliotek Microsoftu. I pomyśleliśmy, ok, skoro możemy podwyższyć to bezpieczeństwo poprzez stworzenie własnych bibliotek, no to tym się właśnie zajęliśmy. I takie biblioteki, które, bo wcześniej te biblioteki właściwie ogólnie były wskazywane jako takie biblioteki, które są podatne na backdoory, więc mówimy, ok, no to spróbujemy w takim razie w polskim środowisku stworzyć pierwszą polską bibliotekę kryptograficzną. I tą bibliotekę kryptograficzną w tym roku, w maju, Poddaliśmy pod właściwie bardzo z panią tutaj Ewą, Elżbietą Andrukiewicz z Instytutu Łączności. Zresztą bardzo jej dziękuję za współpracę i zachęcam Państwa do certyfikacji z tym instytutem. Mega długa podróż, bardzo dużo trzeba spełnić formalności, ale to się na końcu bardzo opłaca. Te nasze biblioteki zostały jako pierwsze w Polsce poddane pod audyt Instytutu Łączności. Ten audyt te biblioteki przeszły. Możemy się już w tej chwili tą normą ISO, spełnieniem tej normy cieszyć. Co do tego jeszcze dodatkowo, co zrobiliśmy, to jeszcze to, że dodaliśmy zupełnie inne też oprogramowanie szyfrujące, to znaczy już w tej chwili RSA zastąpiliśmy krzywymi eliptycznymi. One mają generalnie na świecie taką renomę dużo silniejszych, dużo szybszych. I teraz co nam z tego wszystkiego wyszło? Znowu się troszeczkę cofnęliśmy, to znaczy znowu zaczęliśmy szukać takich miejsc, w których, ponieważ, tak jak mówię, technologia jest prosta, mało systemów w Polsce chce wprowadzać do swoich systemów jakieś obce systemy, które mogłyby im podwyższyć wartość własnej usługi, takie właśnie jak kryptografia, no to zmuszeni jesteśmy ciągle kombinować i tworzyć własne usługi, które być może zostaną, tak jak przelewy 24 czy bilety 24, zaadoptowane równie naturalnie do środowiska użytkowników. Więc stworzyliśmy w tej chwili, właściwie to już jest taki drugie podejście do e-doręczenia, czyli taki system Szyfruj Pocztę. On nie jest jeszcze w tej chwili dostępny, kończymy w tej chwili jego testy. Myślę, że wyjdzie na początku stycznia najpóźniej. Ale no to jest taka prosta przesyłka, która jest w zasadzie mocniejszym jeszcze takim uzupełnieniem tego, co już do tej pory robiliśmy, bo mieliśmy już zaczątki takiego e-doręczenia przy naszym pierwszym produkcie, czyli takiej wysyłki, ale w tej chwili przy Szyfruj Pocztę to oprogramowanie różni się z tym, że nie musicie Państwo korzystać z jakiegoś operatora konkretnego, możecie korzystać z dowolnego operatora pocztowego, nawet niewiarygodnego, czy jakieś tam Wirtualna Polska, takiego, którego sobie obierzecie jako prywatny, ale możecie po prostu za ten dokument tym naszym rozwiązaniem w pewny sposób zabezpieczyć. On dojdzie tylko do tego adresata i tylko on, ten adresat będzie mógł to odczytać, a mało tego, jeszcze dostaniecie potwierdzenie, że on to odczytał. Potwierdzenie, które jest równoznaczne z potwierdzeniem w sądzie, czyli będzie miało dokładnie taki sam status prawny. Jaka jest w ogóle tutaj, jakie działania można podjąć? To znaczy, to jest naprawdę dziecinnie proste. Niestety jeszcze ciągle ściąga się aplikację, ale już ta aplikacja też będzie niedługo zastąpiona aplikacją webową, bo tą drugą stronę, czyli odbiór, mamy już w tej chwili webowy.
Określić trzeba plik i treść wiadomości, kliknąć wyślij i tak naprawdę odbiorca jedyne co otrzymuje to taki link, który go pociągnie do strony, w której będzie już strony webowej, tak, z której będzie mógł odszyfrować ten dokument, podając swoje hasło. I teraz jest tutaj kilka rzeczy, to znaczy to, co Państwu tutaj pokazuję na tym diagramie, to takie zobrazowanie tego, jak to wygląda, bo to jest w tej aplikacji ważne są dwie rzeczy, przeciąga się dokument, wskazuje się adres odbiorcy. Odbiorca otrzymuje taką prostą informację, gdzie otrzymuje też informację, po prostu otwórz wiadomość. Mówię tutaj o szyfrowaniu zarówno treści wiadomości, jak i dowolnego załącznika, załączników. To, co Państwo tam wyślą, zostanie zaszyfrowane. Co jest fajne, bo tak naprawdę przy procesie deszyfrowania najfajniejszą rzeczą, którą zrobiliśmy i właściwie jestem też najbardziej z niej dumna, jest ten proces obrazowania. To znaczy przy deszyfracji tego dokumentu zobaczycie Państwo najpierw dokument, nie ściągając go jeszcze na swój komputer. Czyli w procesie deszyfrowania to obrazowanie tego dokumentu też może być do Państwa istotne, bo wcale czasem nie trzeba do tego dokumentu zaglądać, ale będziecie go widzieć, tak jak tutaj jest to wskazane na tej planszy. Jest jedna rzecz, którą tutaj rozwiązaliśmy, bo myślę, że większość z Państwa zdaje sobie sprawę z tego, że w tej chwili proces przekazywania dokumentów metodami, które są nam znane, jest dosyć, powiedziałabym, rozłożony na różnego rodzaju działania. To znaczy musimy najpierw do osoby, której chcemy wysłać dokument, wysłać ten dokument, po czym musimy wysłać do tej osoby jakieś hasło. To hasło musimy wysłać SMS-em, albo wysłać mailem, albo w jakiś inny sposób powiadomić, że to jest hasło, którym ty, ten, no, jakiś tam PESEL, końcówka PESEL-a, ostatnie kilka cyfr PESEL-a. My ten problem troszeczkę sobie tutaj rozwiązaliśmy i wydaje mi się, że właściwie rozwiązaliśmy go w sposób bardzo, no, co najmniej ciekawy, bo dokument, który wyślecie do Państwa, do nadawcy, do odbiorcy, absolutnie nie będzie wymagał od niego żadnego przekazywania hasła. Zresztą my nie jesteśmy zwolennikami przekazywania hasła w sposób taki tradycyjny, czy SMS-em, czy mailem. Tutaj odbiorca sobie sam ustali hasło i tym hasłem sobie odszyfruje, który dostanie planszę i tym hasłem odszyfruje ten dokument. Potwierdzenie odbioru. Mówiłam o tym, że to potwierdzenie odbioru jest ważne, bo myślę, że też będziemy się z tym potwierdzeniem odbioru niejednokrotnie i zresztą już się w tej chwili spotykamy, no bo przecież tradycyjnie też wysyłamy sobie listy. Ale tutaj akurat tą ciekawostką, taką najbardziej ważną jest to, że to, co powtarzałam już i powiedziałam przed chwilą, to potwierdzenie odbioru będzie mega istotne, bo ono będzie mogło Państwu służyć jako dowód w sądzie, więc tak naprawdę ma status prawny. No i jeszcze jedna ważna rzecz, oczywiście będzie raport z tych wysyłek, więc będzie można zobaczyć, kto odebrał, kto nie odebrał, do kogo to poszło. Też mówię o tym w takim kontekście, że to nie jest tylko narzędzie dla indywidualnej osoby, to jest także narzędzie czyli ja mogłabym wysłać do Miłki, mogłabym wysłać do Janka jakiś dokument zaszyfrowany, ale mogłabym też wysłać wiele dokumentów do wszystkich z Państwa albo jeden dokument do wszystkich z Państwa. To ile będzie tych dokumentów, to jest tylko wasza sprawa. To mogą być pity, to mogą być faktury, to mogą być różne inne dokumenty, umowy, szczególnie tam, gdzie uznajecie, że poufność będzie miała dla Was duże znaczenie. No i czym to się różni od doręczenia? No bo oczywiście to nie jest, my nie jesteśmy zaufanym operatorem <laughs> i pewnie jeszcze nam trochę wody w rzece uleci, zanim będziemy nawet do tego podchodzić. Ale generalnie jedno, co trzeba przyznać, to to, że znaczy nie wiem, dlaczego tak jest, to znaczy te nasze doręczenia Poczty Polskiej nie mają dużego nacisku albo w ogóle nie kładą nacisku na poufność w takim rozumieniu, który my byśmy chcieli, żeby funkcjonował w tych e-doręczeniach. Więc tam mamy tą tajemnicę pocztową, ale u nas rzeczywiście w tym e-doręczeniu możemy mówić o pewności tajemnicy tej korespondencji naprawdę na poziomie, którego poczta myślę, że chciałabym bardzo, ale no myślę, że długo nie osiągnie, chyba że tak naprawdę może jest coś, o czym nie wiem albo nie wiemy, bo tej warstwy być może rozmów też gdzieś tam są, one odbywają się w kuluarach. Także też zapewniamy tą silną szyfrowanie zawartości wszystkiego, załączników i całej zawartości jakiejś tam korespondencji, maila, który Państwo wyślecie do tych osób. Czyli co to jest? To jest tak, przede wszystkim integralność, poufność, bezpieczeństwo, jest pieczęć firmy, jest znakowanie czasem, jest potwierdzenie nadania i odbioru i jest deszyfracja korespondencji na przeglądarce. Tak jak mówię, no, jedną ułomnością, byłabym zaprzeczyła sama sobie, jest w tej chwili jeszcze to, że jest to rozwiązanie, które ma postać aplikacji, deszyfracja jest webowa, ale myślę, że zajmie nam to jakieś jeszcze kolejne kilka miesięcy, żeby również nadanie było webowe bez ściągania aplikacji, bo w tym kierunku zmierzamy. No i teraz mówiłam o tym, że <laughs> trudno jest wykorzystywać nawet bardzo dobrą technologię szyfrującą w jakimkolwiek narzędziu, z jakimkolwiek kontrahentem, sprzymierzeńcem, przyjacielem, znanym serwisem, bo każdy z nas ma wiele problemów na różnym poziomie. Ta poufność, nawet jeśli rzeczywiście w tych serwisach byłaby, podnosiła wartość tych serwisów dla użytkowników, to jest rzeczywiście bardzo trudne do wprowadzenia, więc to, co my robimy w tej chwili, żeby nie biegać po tym rynku i nie szukać i nie tracić jakby tego czasu i energii na to, kto by chciał w swoich serwisach zastosować szyfrowanie, tworzymy niestety swoje rozwiązania. I mówiłam o jednej rzeczy i na koniec już, bo już widzę, że pan Sławek wstał, muszę powiedzieć. Jedna rzecz jest bardzo ważna i to jest moje doświadczenie. Jeśli jest gdzieś regulacja prawna, a takim właśnie jest w tej chwili na przykład projekt ustawy i dyrektywa europejska o zgłaszaniu nieprawidłowości i naruszeń, zaszyte ma tam przede wszystkim bardzo dużo różnego rodzaju kar związanych z RODO, zaszyte ma tam bardzo dużą poufność i bezpieczeństwo i 3 lata temu zorientowaliśmy się, że to wejdzie w życie. Oczywiście tej ustawy jeszcze u nas nie ma, jest na razie projekt, więc wszyscy czekamy. Już ta ustawa miała być wprowadzona w grudniu zeszłego roku. Ale tylko chciałam powiedzieć Państwu jedną rzecz. Jeśli jest regulacja prawna, która zmusza spółki, instytucje do tego, żeby chronić dane i jeszcze grozi kodeksem karnym, to o wiele łatwiej jest wprowadzić takie rozwiązanie, i właśnie akurat mówię teraz o naszym rozwiązaniu, i przedstawić całą tą trudną terminologię szyfrowania i kryptografii jako atut. To rozwiązanie, które musi w tej chwili wprowadzić około 4000 spółek, a za chwilę kolejne 20 tysięcy spółek od 2023 roku, w przeciągu niecałego, my jesteśmy od lutego na rynku, jesteśmy i kompletnie nowe rozwiązanie, właściwie bez jakichś wielkich wydatków marketingowych. Z tego rozwiązania korzysta ponad 100 firm, już w tej chwili to jest prawie blisko 150 enterprise'ów, banków, usług finansowych, ubezpieczycieli, produkcyjnych, ale właśnie dlatego, nie dlatego, że my jesteśmy tacy genialni, tylko <laughs> właśnie dlatego, że jest ta regulacja prawna, że jest ten przymus i tam jest wiele obowiązków związanych z poufnością i tam ta wartość jest przez klientów dostrzegana. No nic, ja bardzo Państwu dziękuję. Mam nadzieję, że spędzicie dzisiaj jeszcze miłe popołudnie <laughs> i może będą jakieś pytania jeszcze.
Pani Katarzyno, znaczy w świetle tego, co Pani mówiła i na początku swojej prezentacji, teraz na końcu, to wynika z tego, że bez bata się nie uda. Że wobec tego, nie, trzeba próbować, ale wobec tego kwestia kompetencji, edukacji, promocji, jakbyśmy tego nie nazywali, z Pani doświadczeń to nie jest najlepsza metoda, przynajmniej w naszym kraju, dla naszych obywateli i firm.
Trzeba próbować, trzeba próbować. To znaczy dużo wolniej wtedy to się odbywa, ale mi się wydaje, że to akurat mówię, przydaje się przy okazji, jeśli jakiś przepis mobilizuje. Zresztą mówił to też przede mną profesor Szostek i myślę, że to też z wielu z Państwa sobie zdaje z tego sprawę, że jeśli jest przepis, a jeszcze szczególnie jeśli jakaś kara wisi, to mamy tą szybkość działania dużo lepszą.
Okej. Czyli lepszy bat, a jeśli chodzi o marchewki, to szukajmy rozwiązań <laughs> wobec tego.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję pięknie, pani Katarzyna Abramowicz.
Dziękuję.
O, jeszcze jedno pytanie, proszę bardzo, oddaję mikrofon. Zapraszam.
Dzięki. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Zainteresowało mnie, w jaki sposób odbiorca sam sobie ustali hasło do rozszyfrowania. Bo nie rozwinęła Pani tego wątku i mnie to bardzo zainteresowało.
Tak, za mało było czasu, żeby pokazywać tą kwestię technologiczną, ale tak jak pokazałam tutaj, tworzone są klucze tymczasowe.
A tak pokrótce.
W momencie, w którym Pani otrzymuje tą informację, którą ma Pani do odbioru, wyznacza swoje Pani hasło i w ten sposób tworzą się Pani klucze stałe, którym może już Pani swobodnie przy każdym odbiorze korespondencji używać tego właśnie hasła. Czyli to w zasadzie w momencie, w którym otrzymuje Pani dokument, Pani ustala hasło, którym ten dokument Pani otworzy.
Aha.
I tylko Pani zna to hasło.
No tak, dobra, dziękuję.
Kajetan, to dajemy mikrofon tak.
Ja tylko krótkie pytanie, bo właśnie przed chwileczką zajrzałem na stronę Szyfruj Pocztę i tylko dostałem komunikat: podaj swój e-mail, skontaktujemy się z tobą.
Tak. Ale tak jak powiedziałam Panu, <laughs> ale powiedziałam to na samym początku, może niezbyt wyraźnie to jeszcze powtórzę, bardzo przepraszam. To nie jest jeszcze rozwiązanie, które już w tej chwili można testować. Ono jest w tej chwili w fazie końcowej, dlatego można już się zapisać do testów beta, ale ono prawdopodobnie w końcówce tego roku zostanie udostępnione komercyjnie.
Okej, pan profesor Srebrny, krótkie pytanie i krótka odpowiedź.
Krótkie pytanie na krótką odpowiedź. Czy były jakieś robione badania, badania czy ataki może na tą kryptografię, na ten, powiedzmy na ostatnią wersję tego systemu? Bo rozumiem, że pani mówiła, że WAT badał jakieś tam wersje poprzednie i rozumiem też, że szyfry stosowane typu krzywe eliptyczne są oczywiście badane gdzie indziej, ale na cały system.
Tak.
Czy były badania i czy są jakieś wyniki tych badań?
Tak, musiało być. To znaczy, zanim poddaliśmy w maju tego roku, oddaliśmy to nasze rozwiązanie do Instytutu Łączności, jednocześnie musieliśmy zostać poddani testom i wszelkim, także i podatnościowym, i co do kodu. Ten system, chyba nie znam drugiego takiego systemu, który jest tak bardzo przetestowany, bo sama procedura i myślę, że jeśli Państwo są w ogóle ciekawi, bo w tej chwili to się naprawdę otworzyło w Polsce miejsce do tego, żeby w ogóle odbyć taką certyfikację, bo pani Ela z Instytutu Łączności Andrukiewicz robi naprawdę znakomitą robotę. Warunki przejścia tej certyfikacji, jednym z warunków jest oczywiście to, że ten kod jest czysty, nie ma tam żadnych podatności, ale właśnie mówię, jestem wielką w tej chwili promotorką, bo do tej pory nie było w Polsce w ogóle takiego miejsca. No i jednym z wymagań jest właśnie to, o czym pan pytał, to znaczy trzeba poddać serwis naprawdę optymalnemu całościowemu audytowi.